Kolejne punkty, mamy sześć do dwóch na tablicy wyników. Wiktoria Kuczyńska metra i już dosyć sporej przewagi zrobiło sześć sześć do pięciu. Kuczyńska teraz wyrwała tę piłkę. Jones. Owczarzak. Akurat za trzy. Pięknie. Ona zdobywa kolejne punkty. No strata w Dźwigalska. Christowa za trzy. Pięknie w ostatniej sekundzie. Pogubiła się ta zawodniczka. Szybko przejęły piłkę wrocławianki. Julia Drop za trzy. Podnosi rękę Bubiuk. Zebrała Drop. No piękna teraz akcja. Autorka tego rzutu. A jesteśmy teraz pod koszem gorzowianek. No i proszę, Anna Keller, dwie sekundy. Musi rzucać Wiktoria Keller. Oj, pięknie. Zdecydowała się jednak na samotny rajd, ale bezskutecznie. Karolina Stefańczyk, Kuczyńska rzuca, ale nieskutecznie. Jest tutaj jeszcze wysoka Scheitauer, która zebrała tę piłkę, podaje do Patrycji Bright i trzydzieści cztery do trzydziestu trzech. Szybka odpowiedź zespołu gorzowskiego, piłka u Dominiki Owczarzak. Szuka tutaj teraz dojścia rozgrywająca zespołu gorzowskiego Wiktoria Keller rzucała. Kristowa teraz na linii rzutów za trzy, pięknie. Jakubiuk pokazuje tutaj pod koszem Bright, że już może rzucać i to też czyni. Jesteśmy już pod koszem gorzowianek. Bright. Jasnowska za trzy, pięknie. Wróciła na parkiet, widzę Karolina Matkowska, ona w tej chwili przy piłce, podanie do John. I znowuż, znowu po raz kolejny. Teraz takim samym rzutem popisuje. Jakubiuk teraz nie zdecydowała się na rzut, oddała tę piłkę do Julii Drop. Pokaz... No i rządzą teraz pod koszem wrocławianki. No i te próby się...
No i pozostaje już na stojąco niektórzy kibice, ostatnia minuta, dwadzieścia drugi mecz. No i to gorzowianki już bliżej półfinału Mistrzostw Polski. Przenosimy teraz całą rywalizację do Wrocławia. Zobaczymy, na jak długo, czy wystarczy tylko jeden mecz, czy jednak